Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na kanale i mamy wreszcie trailer nowego DLC, które ma się ukazać 13 czerwca. I w tym odcinku obejrzymy sobie ten trailer i omówimy sobie to, co się na nim znajduje. Zrobimy sobie taką małą analizę. DLC, tłumacząc na język polski, nazywa się San Andreas Najemnicy i ma ono związek z Merryweather, co już wiemy, bo jakiś czas temu był artykuł na temat nowego DLC, o którym już nagrywałem odcinek. Jak coś, to go macie tam w prawym górnym rogu w karcie. I dobra, od razu pierwszy kadr, co my tutaj mamy? Nowy śmigłowiec, od razu rzuca się w oczy. Nowy samolot, który był widoczny już na jednym screenshotu właśnie w tym artykule. No i dwa pojazdy, które też były widoczne na screenshotach, czyli od razu Rockstar nam tutaj pokazuje na pierwszym kadrze cztery nowe pojazdy, które się pojawią. Także fajnie. A w ogóle ten samolot mi przypomina jeden, który był w San Andreas, tylko nie wiem, czy wiecie, o którym mówię. Ale dobra, lecimy dalej. Trailer jest 4K, także fajnie, wszystko jest szczegółowe. I też tutaj widać hangar, który też, jak Rockstar zapowiadał w artykule, ma przejść pewne zmiany. A to się w sumie chyba zdarza pierwszy raz, że Rockstar robi tak duże zmiany w jakieś DLC, które już kiedyś były. Ale według mnie to jest zmiana na plus, bo przynajmniej wszystko będzie spójne. Te DLC, co były kilka lat temu, z DLC obecnymi. Dalej, no to już mamy kadry z hangaru. Mamy Avengera, który też Rockstar zapowiadał, przejdzie pewne zmiany. Po pierwsze, jak możecie zauważyć, pojawiają się dodatkowe działka pod Avengerem, który aktualnie nie ma. Tutaj mamy jakieś działko z przodu, tutaj jedno jest z boku, tam z drugiej strony chyba też się znajduje, tylko z tego kadru akurat gorzej to widać. I też w Avengerze ma być dostępny bardzo prawdopodobny taki komputer, z którego będzie można odpalać misje, które będą w tym DLC dodane. Coś, co mamy w Terrorbyte albo w mobilnym centrum operacyjnym. Tam mamy takie komputery, z których właśnie możemy odpalać misje. Lecimy dalej. No tutaj widzimy cały hangar. No i wreszcie logo DLC, bo ostatnio tego w artykule nie było. Dosyć fajne logo. O, i proszę, i tu jest właśnie wnętrze Avengera. Jest jetpack z tej strony, a to jest chyba jakby, może się wydawać ten komputer, o którym mowa. Jest tutaj jakaś konsola dostępna, to jest chyba postać z online'a. To jest ten mechanik od uzbrojenia, tutaj nie wiem, kto siedzi z tyłu, ale to być może jest ten komputer, o którym była mowa. Dalej, tu są jakieś łodzie, ale ciężko mi powiedzieć, czy to jest jakaś nowa łódź. Możecie napisać w komentarzu, co myślicie.
Nie wiem, czy to są te łodzie z Cayo Perico, ale może to być coś nowego. No i oczywiście Avenger z tym nowym uzbrojeniem. Tutaj mamy, bardzo szybko te kadry przeskakują. Tutaj mamy panel, gdzie można sterować działkiem z Avengera. Tutaj kilka pojazdów, które już są w GTA Online dostępne. Tutaj z tyłu jest Mesa, czyli też nic nowego. Ale patrzcie tutaj, mamy nowe SMG, które teraz tutaj widzicie. Też Rockstar w artykule zapowiadał, że takie nowe SMG się pojawi i tutaj Rockstar nam go na tym trailerze pokazuje. Tutaj z tyłu mamy już strzelbę szturmową, czyli nic nowego. Maska. Ja się do końca nie orientuję w uzbrojeniach, raczej w uzbrojeniach, w ubraniach i takich maskach w GTA Online. I kilka jest takich podobnych, ale nie wiem, nie dał sobie ręki uciąć, że to jest właśnie ta, więc też możecie napisać, że to jest nowa maska, bo w tym akurat się orientuję gorzej. Dobra, mamy kilka nowych pojazdów terenowych. Patrzę, bo trochę to jest podobne do Troposa Rayleigh, ale nie, trochę inny kształt jest z boku, czyli jest tutaj jakiś nowy pojazd terenowy i też swoją drogą chyba widzimy jakiś fragment misji. To wydaje się, że jest zwykła akula, która gdzieś dolatuje do lotniskowca. Też to może być fragment misji. Okej, tak, z tyłu zdecydowanie widać lotniskowiec. Poczekajcie, bo tutaj w ogóle widać fragment tego komputera i tutaj jest napis Merryweather Security. Okej, a tak to nic poza tym. Lecąc dalej, znowu widzimy Avengera z nowym uzbrojeniem. Jest ostrzał bombowy, który kilka pojazdów posiada. Tutaj z kolei już mamy Volatola, który chyba, jeśli dobrze pamiętam, był dodany w DLC Cayo Perico. No jest nowy odrzutowiec, F-35, jeśli się nie mylę. Bardzo fajny jet. Fajnie, że coś takiego zostanie dodane, bo dawno żadnego nowego jeta nie było. Czy ma wybuchowe działka? Wydaje się, że tak, patrząc tutaj po tym fragmencie. No fajnie, fajnie, że nowy odrzutowiec się pojawi. No i to jest właściwie tyle. DLC wychodzi 13 czerwca, czyli jest to wtorek. Za tydzień. Dzisiaj mamy 6, więc za tydzień 13, za tydzień wtorek wychodzi to DLC. Będzie oczywiście live na kanale z prezentacji tego DLC, także obecność obowiązkowa, warto wbić wtedy na live'ika, gdzie będziemy wszystko na gorąco sprawdzać, to co Rockstar dodał. Aczkolwiek wydaje mi się, że to będzie jedna z mniejszych aktualizacji, no bo tak podsumowując, to co dało się zauważyć w tym trailerze oraz to co było napisane w artykule, ale być może Rockstar też dzisiaj jakiś artykuł jeszcze wypuści, jeśli coś będzie, to nagram na ten temat film, więc warto zostawić subika tam na dole, żeby nic nie przegapić, ale no wszystko wskazuje na to, że będzie dostępny kilka misji, tak jak to było w ostatniej DLC, na przykład w pierwsza dawka, później ostatnia dawka było DLC, tam było kilka takich misji do zagrania, które się przechodziło gdzieś w półtorej godziny, 2 godziny.
Więc tutaj może być bardzo podobnie. Plus kilka nowych pojazdów, zmiany w Avengerze, jakieś drobne zmiany w hangarze. Ciekawe, czy będą jakieś zmiany w biznesie przemytniczym, który się w hangarze znajduje, bo on w sumie przechodził niedawno pewne zmiany w ekonomii, ale czy Rockstar znowu coś tam będzie usprawniał, ciężko powiedzieć. Ale mimo tych zmian nadal ten biznes do końca się nie opłaca, więc może Rockstar coś tam jeszcze pozmienia. Zobaczymy. W każdym razie aktualizacja mała, ale mimo wszystko ciekawa. Do ogrania w jeden dzień, będzie też dużo kosmetycznych zmian, ale to o tym mówiłem w poprzednim filmie. I jeszcze coś na pewno w jakichś filmach przed aktualizacją będziemy omawiać. No nic, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o trailerze, jakie macie nastawienie w stosunku do tego DLC. A my widzimy się w kolejnym odcinku, widzimy się też na live'ach, które się teraz odbywają codziennie, na które was zapraszam. Także do zobaczenia wszystkim, cześć, trzymajcie się.